Słuchajcie, właśnie przed chwilą skończyłam swój koncert i chcę Wam pokazać jeden z najlepszych prezentów, jakie kiedykolwiek dostałam od fanki. To jest prezent od Leny i jest to album moich osiągnięć. Dołączenie do Waksów, pierwsza piosenka. I tu są daty. Pierwszy billboard, druga solowa piosenka Nasze Lato i w teledysku wystąpił Dariusz Wieteska. Kolejna piosenka, niestety pożegnalna, Odejście z Waksów. Tutaj pierwszy raz śpiewałam w Pytaniu na śniadanie. Piosenka No Sorry, ogłoszenie pierwszej trasy koncertowej, ogłoszenie warsztatów plastycznych, ogłoszenie drugiej trasy koncertowej. I teraz przeczytam to. Aria, oczywiście, że osiągnęłaś znacznie więcej. Jestem z Ciebie fest dumna. Nie poddawaj się, bądź sobą, bądź silna. W sumie to już jesteś. My Cię bardzo mocno wspieramy oraz gratulujemy tych wszystkich osiągnięć. Boże, będę płakać. Manifestuję o obozy w ferie albo więcej koncertów lub spotkań z Tobą. Również Ci dziękuję, że nas wspierasz, pomagasz oraz że nas zawsze wysłuchasz. I na następnej stronie jest ciąg dalszy nastąpi. Dokończ sama album osiągnięć. Także zostało tyle stron. Może na którejś będzie Eurowizja? <laughs> Tak jak Wy, mam wciąż dużo marzeń, także mam nadzieję, że te wszystkie strony się zapełnią. Do tego jeszcze dostałam maseczkę złotą i moją ulubioną wodę kokosową.